O czym był ten film?
Według mnie był o śmierci, ponieważ ja widziałam wiele ujęć właśnie na przykład i zwierząt martwych i tak dalej. Też bardzo mi się spodobało, jak było w filmie powiedziane, że zwierzęta nie są drapieżnikami, tylko mięsożercami, a to właśnie ludzie są drapieżnikami, ci, co sprawiają ból.
No, mi się bardzo film podobał też jako osoba, która kocha zwierzęta, to no nie powiem, że to mnie tak dotknęło nawet, bo to pokazało takie nie dość, że prawdziwe życie właśnie zwierząt, jak to wygląda, to też stosunek, jaki ludzie do nich mają.
Ja uważam, że ten film nie jest tylko o przygodzie Puchalskiego, lecz jest też o człowieku, który dąży za swoimi marzeniami, który potrafi rzucić wszystko, żeby pójść za swoją pasją i spełniać swoje marzenia.
Jestem bardzo zadowolony z tych spotkań i z tego zderzenia filmu z młodzieżą, ponieważ pierwszy raz coś takiego się wydarzyło, że tak młodzi ludzie oglądali mój film. No i to było bardzo ciekawe usłyszeć, jak oni odbierają ten film i co z niego wynoszą.
Dla nas właśnie jako klasy filmowej też jest właśnie ważna rozmowa z reżyserem, gdyż sami tworzymy swoje filmy i fajnie się czasem dowiedzieć właściwie, jak dany film był tworzony i w sumie czerpać z tego, czerpać wiedzę z tego i wykorzystywać to.